Odnajdujemy wspólne ślady. Odkrywamy też wspólne elementy i to też był taki zamysł projektu. Fajnie, że już mamy pierwszy akcent tego, także super, dziękuję bardzo. Ja bym chciał, żeby się Państwo też poczęstowali trochę ciastem, które przygotowali uczniowie, ciasteczkami. Mamy kawkę, herbatkę i za 5 minutek spotkamy się w auli. Aula jest tutaj zaraz po prawej stronie przy wyjściu.
Rodzinne więzy są i często tutaj bywam w odwiedzinach, także wczoraj byłem na takim spotkaniu rodzinnym.
Świetnie. I w drugą stronę to działa, bo my rokrocznie jeździmy do Krzyżowej na wymiany. Mamy współpracę ze szkołą ze Stuttgartu i w ramach tej współpracy rokrocznie spotykamy się w Krzyżowej. 60 uczniów z naszej szkoły, 60 uczniów ze Stuttgartu. Tygodniowy program w Krzyżowej z warsztatami edukacyjnymi, wycieczkami, zwiedzaniem zamków w Książu i wizytą w obozie pracy w Rogoźnicy. No, także też z naszej strony też staramy się przekazywać młodzieży tę wiedzę z Dolnego Śląska. Także no, tutaj też są uczniowie, którzy byli w Krzyżowej rok temu na przykład i już też dużo wiedzą na ten temat, ale w tym roku pogłębią sobie jeszcze tę wiedzę. Także super. Daniel Bodył to znana postać z Krzyżowej, Fundacja Krzyżowa dla Porozumienia Europejskiego. Oni są ośrodkiem edukacyjnym, który wymyśla różne projekty, prowadzi te projekty dla nauczycieli, dla uczniów, dla seniorów. Także cieszymy się, że możemy spotkać się z Państwem i właśnie Przeżyć, bo ten projekt to jest po prostu doświadczenie, nauka przez przeżywanie, przez doświadczenie, także super. No i mamy w projekcie też przewodniczącego szkoły. Ja się cieszę się, że przewodniczący, że w naszej grupie jest też przewodniczący, tak jakby oficjalny reprezentant grupy młodzieży. Przeprowadzimy sobie taką króciutką grę integracyjną. Zabawa będzie polegała na tym, że ja przeczytam pytanie. Jeśli to pytanie dotyczy kogoś z was, z państwa, lub ktoś z was, z państwa się integruje z tym pytaniem, czyli to pytanie pasuje pod niego, wtedy wstaje. Każdy, kto potrafi komunikować się przynajmniej w jednym obcym języku. O, wow, okej, to ja może tak, bo ja też bym chciał zobaczyć. Świetnie, dziękuję. Każdy, kto ma liczną rodzinę.
Wstaje też.
O. Każdy, kto uważa, że jest bardzo towarzyski.
Wszyscy.
O, nie.
I siadamy.
Nie, myślę, że...
Kto lubi tańczyć albo lubi taniec towarzyski.
O.
Dobrze.
Każdy, kto uważa, że ma jakiś talent. O, a i tu bym chciał, okej, dobra, i tu bym chciał zrobić taką rundkę. Jakie to talenty? Proszę się pochwalić.
Lubię śpiewać.
Wow.
A ja lubię, umiem grać.
O, super.
Tak, bo należymy do chóru.
O, do chóru. Wow, super. Ile osób stąd należy do chóru? Wszyscy?
Nie, tylko my dwie.
Okej, dwie panie, okej. A jaki talent?
Po niemiecku.
Ja mam różne talenta. Uważam, że No, <laughs> właśnie tańce.
Proszę opowiedzieć.
Jestem profesjonalistką. Kiedyś skończyłam kursy tańca takie profesjonalne.
Wow.
<laughs> No, proszę mnie zawstydzać.
Fajnie, super.
Bardzo lubię ogrody i uprawiam, ale kwiatowe, że tak powiem, ogrody, tak. No i łatwo nawiązuję kontakty z młodzieżą, ale rodzina skupia się przy mnie też.
Gratuluję talentów i w ogóle dziedzictwa całego. Dziękuję pięknie. Tak?
Ja uwielbiam robić na szydełku różne robótki.
Pani Zosia.
Uważam, że te kwiaty rosną, rozmawiam z nimi także.
Wow, świetnie, super. Dziękuję bardzo.
Lubię wiersze pisać.
Wow.
Tak, a poza tym no, lubię rozmawiać w języku francuskim i w domu jak jestem sama, to myślę i mówię i śpiewam po francusku. Bo się tam urodziłam.
Ja lubię grać trochę na nerwach. Też mam talent jakby rozbawiania i poprawiania humoru.
Talent towarzyski. O, super, fajnie.
Bardzo łatwo dogaduję.
A?
Bardzo łatwo dogaduję się z ludźmi, uważam, że ładnie rysuję.
O, świetnie, super.
Ja ćwiczę strzelectwo sportowe.
Strzelectwo sportowe, okej.
A ja śpiewam w chórze.
Chór, aha. Chór kantatę. Aha.
Świetnie.
A ja mam kilka talentów, bo nie mówię o językach, ale moją taką życiową pasją to jest taniec. Po prostu uwielbiam tańczyć. To się ma w duszy i to wiek nie odgrywa tu żadnej roli. PESEL po prostu, jak się tańczy, to się tańczy. Od urodzenia chyba do końca świata. Będzie.
Super. Fajnie, bardzo fajnie. Dobrze. Chciałem teraz właśnie, żeby juniorzy podeszli do seniorów, wybrali sobie seniorów, albo seniorzy do juniorów, żebyśmy się dobrali w pary, w pary pokoleniowe, międzypokoleniowe i porozmawiali ze sobą po prostu, tak? Pozadawali sobie luźne pytania, okej? To, co nam przychodzi do głowy, żeby się po prostu lepiej poznać.
Więc zobaczycie Państwo wiele. Tutaj już ktoś mówił, że mamy rok Daisy. Zgadza się, mamy rok Daisy, mamy 150 lat w związku z tym, że mamy 150 lat od urodzin Daisy i 80 lat od jej śmierci. Na pewno wiele pań, które tutaj mówiły o tym, że lubią kwiaty i ogrody, to akurat Daisy też bardzo lubiła. Pisze tutaj w swoich pamiętnikach, że gdziekolwiek była ona czy jej mama, wszędzie zakładały same ogrody. Kochała poezję, kochała śpiew. W związku z tym rokiem Daisy Pszczyna zamówiła u artystki pszczyńskiej portret. Portret Daisy i ta artystka namalowała swój własny artystyczny portret Daisy. I ten portret jest w tej chwili jest po prostu takim znakiem rozpoznawczym. No tak.